Welcome, Saint Dominic Camp rookies.
Siemano, jestem ViiQ.
Tyler, nice of you to join us.
To jest mój pierwszy filmik na YouTubie i będziemy grać w Sniper Ghost e, Warrior.
Let's show these rookies what they need to survive.
Gra jest e, po polsku, została wyprodukowana przez firmę, o której nie mam zielonego pojęcia, a pudełko jest e, kolorowe. Dobra. Naciśnij dowolny klawisz.
Welcome, Saint Dominic Camp rookies.
Okej.
Tyler, nice of you to join us. Let's show these rookies what they'll need to survive.
Gramy jakimś Taylorem, czy kimś takim.
Rookies, this is Sergeant Tyler Wells.
Gra w tle zajebista muzyczka, która przypomina mi trochę klimat Hawaii.
He's here to demonstrate some basic techniques. Take an assault rifle
Muszę sobie zmienić jedynie czułość myszki, bo jakoś strasznie była ten duża. Dobra. Powinno być ok. Powrót, kontynuuj.
from the table.
No dalej jest coś nie tak. Dobra, zaraz się okaże.
Now take position in the shooting range. Show these rookies how it's done round here. Observe. Sergeant Wells will set some lead
O Boże, jak tu się chujowo strzela.
Take notes if you have to.
O ja cię pierdolę, reload.
Tango's down.
Dobra.
Remember, rookies,
Nie, jeszcze trochę. Jakoś, kurwa, coś mi nie pasi. Zmieniło się? Nie zmieniło się. Okej, zastosuj, ziom, no. No, dobra. Teraz może będzie gitas.
if you need to be more precise with your shots, aim down your sights for better accuracy.
O, teraz już może być.
Show 'em, Sergeant.
To jest kurewsko duży recoil w broniach. Tak, chcę pominąć, jebać to. No, siema panowie, kurwa, zapierdalamy, kontynuuj. I rozpoczynamy pierwszą misję. Ten koleś tutaj po prawej na ekranie to jest generał Vasquez.
General Vasquez is attending a meeting today at an old refinery facility on the Isle Trineo coast.
I to jest, kurwa, nasz największy wróg, kurwa, którego będziemy musieli zajebać.
Agent Mike Rodriguez is on an undercover mission and will also be on site. He will set up the shot for Alpha nine.
Nie chce mi się słuchać tej baby, więc gramy.
Mother two, this is Alpha nine. We have reached the ruins. Can't see any enemy personnel from here. Proceeding to the sniping spot.
Roger that. Proceed. Be advised that scans show hostiles patrolling your area.
O Boże, patrole wroga, kurwa, idziemy. Rura. Rura, dobra, escape.
Razor six four, this is Alpha nine. Do you copy?
Alpha nine, this is Razor six four, reading you loud and clear, over.
I got a visual on heavy hostile activity on your path up ahead. We'll need to work together. Don't advance without the green light from me. Stay low and move with caution. Go.
Będziemy się musieli skradać, ponieważ jesteśmy snajperem. Tak, ViiQ i skradanie, już to widzę, no, już to widzę, no ale dobra. Może damy radę. Jesteśmy w jakichś ruinach. Fajnie to nawet wygląda. Taki styl trochę Majów, coś takiego.
See those guards up there? Take the one on the left.
Kucnij, kurwa.
I'll take the one on the right. Fire on three.
Zdaj mi tego po lewej.
One, two, three.
Good job.
Nice kill. Proceed.
Dobra, jesteśmy zajebiści. Zahaczyłem się o kamień. Lecimy, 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 lecimy. Dobra, biegnij.
Let 'em have it, but try and keep it quiet. See no evil, hear no evil. Nice.
Ha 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 ha. Giń.
Enemy incoming. Hide in these bushes.
Ktoś tu idzie.
¡Rodéenlo! ¡Necesitamos más tropas! ¡No te escondas, cobarde!
No, i co? I co?
Good to go.
What the fuck? Co to kur... No... Przecież schowałem się w krzakach. Kurwa. No i chuj ci w dupę. I cała misja od nowa. Ale gówno.
Razor six four, this is Alpha nine.
Aha, muszę sobie zapisywać, dobra.
Do you copy?
Alpha nine, this is Razor six four, reading you loud and clear.
Ale kurwa
Over.
I got a visual on heavy hostile activity on your path up ahead.
gówno, no. Damn it.
Need to work together. Don't advance without the green light from me. Stay low and move with caution.
Dobra, już, kurwa, zamknij ryj. Da się tu sprintować, da się, dobra. Lecimy na chama, kurwa. Rura w pizdu, dobra.
See those guards up there? Take the one on the left. I'll take the one on the right.
Dajemy go, dobra, ja tego po lewej, ty tego po prawej, no dawaj.
Fire on three. One, two, three.
Slow motion.
Nice kill. Proceed.
Mogę mu rzucić w ryj tym?
Let 'em have it, but try and keep it quiet. See no evil. Nice.
<laughs> W ryj. Ale w ogóle jak to kurwa dziwnie leci, nie? Dobra. Pójdziemy tu.
Enemy incoming. Hide in these bushes.
Może tu się schowam.
¡Necesitamos más tropas!
No dobra, a ty, ty, zapisz, zapisz, na wszelki wypadek zapisz.
¡No te escondas!
Zapisało się? No zapisz, zapisz, tak, chcę nadpisać, okej, no dobra.
You're good to go.
¿Me das un cigarrillo?
Duck behind that wall.
Claro, es una marca nueva. Más filtro, pero con un sabor fuerte e intenso. Dime qué te parece. Parece mentira el tiempo que tenemos. Un calor de mierda por el día y frío por la noche. Me va a dar sinusitis. Bueno,
Jebać was. Nie będę, kurwa, czekał na to, aż oni się zaczną skradać. Dobra. Coś czuję, że tego się nie da tak przejść, no. Zdecydowanie.
All right, you have to manage on your own for a bit. I can't see you and I can't change my position. You have to get out of the ruins. Watch your backgrounds and you make it through.
<laughs> Chyba będziemy mieli, kurwa, duży problem.
I'll let you know once you're back in my F O V.
O ja. Dobra. <laughs> Ciśniemy dalej. Może już nas nikt nie widzi i będziemy mogli... Okej. <laughs> Okay. Reload, dobra. Od teraz zaczniemy się zachowywać cicho. Biegiem, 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 biegiem. Spotkaj się z O'Neillem.
You're back in my F O V. Shooting in this area isn't a good idea. Our target may run off. You're near the sniping spot, but we'll need all your skill to continue. Follow the path to the rendezvous point. Move carefully but quickly to keep you out of enemy fire.
Ale ze mnie kurwa Tarzan. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. A tego chuja to tu nie będzie widać pewnie. Ło, ty.
Hey, there you are. Good to see you, Tyler.
Ty skurwysynu. Dobra. W końcu się będę mógł poczuć jak prawdziwy snajper.
Come in, Mother two. Alpha nine in position. Transactions in progress. Three vehicles parked around the building. Two hostiles guarding the entrance and tango spread across the area. I do not have an F O V on the target.
Roger that, Alpha nine. Keep that building in your sights. Switch to frequency eight and monitor the situation.
Got that, Mother two. Switching to frequency eight.
Dobra, matka, lecimy.
Tyler, keep an eye on that building.
General, it's important that we remain on schedule and follow the plan as we intended. The ore is very valuable and not something that's easy to come by, especially not the type we're talking about.
No, tego nie da się łatwo zdobyć.
My organization has the money and power to become a great partner for your company. Please, help yourself to a drink.
Dobra, chuj ci w dupę, wyjdź.
We've located the target and have a visual. Window on the left. Heavily limited view of target background. Waiting for further instruction.
We might not have another chance like this. Take the shot.
Slow motion. Co tam kurwa wybuchło?
Shit, did not connect with target. I repeat, did not connect with target.
Co tu się...
Damn it! We're compromised! You're green to fire!
¿Qué diablos es esto? ¿Llevas un micrófono? ¡Hijo de perra, vas a morir! ¡Nos llevamos a este cabrón! Tengo algunas preguntas que hacerte y puede que sepas las respuestas.
Razor six four, come in. Razor six four, come in. What is your status?
Boże, ale ze mnie kurwa snajper.
Over.
Ugh. Target has left the building, is escaping in an armored vehicle south towards the harbor. We can't get him from here.
Roger that. They cannot escape the area. Keep track of the vehicle.
Roger. Use your rope to get down there!
Spokojnie, spokojnie. Najpierw sobie znajdę tych skurczybyków, o. Co tu jeszcze? Ktoś jeszcze coś? O, tu jest. Slow motion. Okej. Dalej. Ktoś tu jeszcze jest? Kruszynki. Maluśkie. Leży. Tango down. Down, down, tu. Wieżyczka czysta, tu czysto. Tu chyba nic nie ma. Główna dróżka. O!
Jep. Jeszcze coś? Ktoś? Jakoś? Chyba nie, dobra. Zapiszemy. Tak, chcę zapisać. No i co teraz? Biegnij za uciekającym pojazdem. Okej. Tutaj, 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 tutaj. Ładnie, taktycznie oflankujemy ich. Tam widzę jakichś przeciwników. Jep. Dobra, ciśniemy dalej.